Siemano widzowie, dzisiaj mamy tak, jednego jesiotra, karasi mamy, karpik koi i tą pygę chyba tam nie wiem ile, i orfę, i jeszcze karma. Teraz otwieramy to jakoś i wsadzamy, i czekajcie, jakoś rozkręcić to, albo żeby pękło do pojemnika. Dawajcie. Nie ma nic, nie zostało, nie zostało. Odkładam na bok. Dobra, najpierw puszczamy jesiotra. Orfa. Płyń do wody. Karp koi, au. Jesiotr. Płynie jesiotru. I karaś. O. Kurde, to jest karp. No, to teraz te małe to orfy. Jakie słodkie lecie. Dobra. Patrzcie, jak pływają sobie, o. Dobra, nie będziemy je męczyć. To trochę powrzucamy je. Dobra, puszczamy. Czekajcie, co to jest? Dobra, nie chcę puścić, czekajcie. Pierwszy jesiotr. Poleciał. Patrzcie, jak fajnie popłynął. Bo sobie pływa tam. Dobra. Drugi. O te orfy. Leć, orfo. Ta szybciej poleciała trochę. A teraz karaś czy karp koi? Karp pełno łuski koi. Ała. O te karpie koi są szybkie. Chcą już wypłynąć. O, poleciał. I zaraz im się pompę jeszcze zamontuję. Patrzcie, jak pływa tam jeszcze sobie. Drugi to znowu karp, ten co chciałem go puścić, ale nie ucieka. Dobra, jak chcesz tu siedzieć, to siedź. Teraz kolejny karpik. Ruszę się. Nie, on poznaje trochę świata, tak powoli. O, dłużej będziecie go widzieli. Patrzcie, jak poleciał.
Dobra. Tu tam już z swoimi kolegami. A orfa gdzieś poszła. Bo tu małe <laughs> ryby, ich nie widać orf. Dobra. Kolejny ten teraz, który mi ucieka cały czas, karp koi. Au. Karp koi. Uuu, jaki on, ten ruchliwy.
Czekaj.
Dobra, karp koi. Nie, nie chcę.
Czekaj, czekaj, poczekaj.
Jaki on szybki, wiesz?
Czekaj, bo coś nie mogę.
Jak fajnie fruwają. Tylko im zaraz pompkę. O, patrzcie. A jesiotr tam nisko. Dobra. Ładnie pływają. Z tego ruchliwego... O, ten jest bardzo ładny. Ruchliwe są te karpie. To szybko je wypuścimy. O. No leć. Mi nowe życie. Tak powoli leci, ale leci. O, już. O, orfa się pokazała. Ta mała taka ryba. I jeszcze nam dwa karpie zostało i trzy orfy. I jeden jesiotr. Legenda głosi, że jesiotry są silnymi rybami. Teraz ten ruchliwy. Zobaczymy, czy ten jest ruchliwy. Patrzcie. Karp koi. Najładniejsza ryba świata. Leć, płyń. I jesiotr tam fajnie tylko ogonkiem macha. Zobaczcie, te karpie koi nie chcą na samym dole siedzieć. A tamten jeden zapływać. Dobra, teraz jednego tego karpia ruchliwego. Bo chcę bardzo iść do wody, tylko... No widzicie. Trzeba mieć jakieś rękawice specjalne na niego. Dobra, szybko go wypuścimy. Pomarańczowy karp koi. <laughs> Poleciał szybko. I zaraz za wędki i łapiemy je. Trzy orfy nam zostało, ale nie zobaczcie sobie, jak latają. Bardzo ładne ryby ruchliwe. Dobra. Te nie są takie ruchliwe, bo to są małe rybki. Chodź.
Orfa. Czekajcie. <laughs> Widzicie, że to orfa, tylko chcę wam dłużej pokazać. O, orfa piękna. Lecisz do wody. Leć. Dobra, już nawet jej nie widać. I dwie orfy. Ta. O, ta. Jest taka. Dobra, złapiemy za ogonek i lecisz. Jeszcze jedna nam orfa została. O, ta co się z nią stało? Zobaczymy. O, ta ma jeszcze czarną plamkę taką. O. Ogłuszyła się trochę, biedna. Dobra, leć do wody. I teraz, widzowie, odsunę to. O. I sobie teraz damy im pożywienie, inaczej mówiąc, pelet. Chodźcie, taś, taś, chodźcie. O, taką garść. Wy zobaczycie, że zaraz podpłyną. Nie wiem, czy jesiot tutaj będzie jadł. O, już podpływa karp koi. Ty, jak kulki pachną. Może zjemy? Żartuję. O, chapnęła. Obok jej, bo ona już... Patrzcie, podpływa. Jeszcze tutaj widzowie. Trochę pokażę. O, pływają. Widzowie, jeszcze tutaj puścimy parę zwykłych karasi. Może jakaś płocia jak się złapie. O Jezu, te małe.
Małe kurde zajadają karpie. Jedzą te jakieś komary w wodzie. Największa ryba to jest tutaj jesiotr. O, i strzelba potokowa, co wpuściłem. Patrzcie, jaka wielka się zrobiła. Troszkę większa się zrobiła w wodzie. O, tam ta czarna ryba, to jest strzelba potokowa. Patrzcie, podpływa karp i zaraz chapnie. Widzę, jeszcze świnki muszą wlecieć tutaj. Ale jakie, widzowie, kolejne ryby mają być, napiszcie w komentarzu. Bo ja takie większe ryby, widzowie, piszcie, a nie jakieś karasie. Karasie to w każdym zbiorniku muszą być. Bo karasie nawet wszystko zjedzą. Puścił bąbelki. Ale widzowie, będą brania tutaj. Jakiś siotrek podrośnie. Jak wam się filmik, widzowie, podobał, zostawcie subskrypcję, lajki w górę. Jak będzie oczywiście 10 tysięcy z tej subskrypcji, to tutaj wpuszczamy parę jesiotrów i orf najwięcej wpuśćmy. I jakieś tam 5 karpikoi. No, bo mi się najbardziej podobają jesiotry. Dobra, dobijcie te 10 tysięcy subskrypcji. I ja się z wami żegnam do kolejnego vlogu. Cześć! No, ja chyba zaraz gruntówkę założę na was. Ale ja dzisiaj na haczyk wezmę. Zobacz. Patrzcie, mam tutaj jakiś spławik. O tych spławików widzę. Aj. Co, to mam jeszcze zestaw? Dobra. Widzowie, tych spławików kurde nie polecam. Sama kurde chińczyzna. Nic na to nie wzięło.